Dzisiaj wielki powrót do Kielc. Zadowoleni?
Bardzo. Tak, czujemy to pełną piersią, wieje. <laughs> Znaczy, przed chwilą wiało, w każdym razie widać, jesteśmy na Ślichowicach.
Widać.
Nowoczesność, piękne osiedle.
Malujemy pokój dla dwóch dziewczynek.
No, taką miałam piękną kwestię, chciałam się tu jeszcze rozbudować na temat osiedla.
A ja uciąłem.
No to ucinamy, chodźcie.
Za to pójdziesz pierwsza.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Weekendowe malowanie się kłania. My do dwóch młodych dam zamieszkujących to, to mieszkanie.
Witam, witam. Tak, zgadza się.
Mama Gosia.
Mama
A córki
Zgadza się.
Małgosia i córki Alicja i Maja.
jak?
To proszę nas prowadzić.
Zapraszam serdecznie.
No, pokoik nie jest duży, ale lokatorki są dwie. Proszę mi przypomnieć.
Maja i Alicja.
Maja i Alicja, która starsza, która młodsza? O, widzę tutaj dziewczyny.
O, właśnie.
Właśnie, tutaj jest Maja akurat.
Tutaj na wszystkich zdjęciach Maja.
Tak, na tych wszystkich zdjęciach jest Maja.
Czyli Ala ta młodsza.
Młodsza, średnia.
Dobrze, no to musimy tu jakoś um, pogodzić, właśnie pożenić <laughs> to wszystko, żeby dziewczyny, żeby dziewczynom pasowało.
Pogodzić.
Właśnie. Wiadomo, że kolor różowy jest preferowany.
Właśnie. Preferowane, już dziewczyny swoje preferencje wyraziły.
Chyba każda mała dziewczynka lubi ten kolor.
Kamilu, jak się na to zapatrujesz? Twój ulubiony kolor. <laughs>
Dla mnie czarnym pomalujemy.
Jezu.
Jezu.
Słuchajcie, ja naprawdę muszę kiedyś zorganizować odcinek, w którym rzeczywiście wymalujemy coś na czarno.
Nie, zrób takie.
Czyli sufit.
Będzie czarny.
Czyli sufit. Albo najlepiej przyjdziemy do ciebie wymalować na czarno.
A, a później do ciebie.
<laughs> Czyli mamy wskazówkę. Różowe kolory, dziewczęce kolory i dziewczęcy wzór.
Dobrze. Skoro mama tak, tak powiedziała, to tak robimy.
Prosta sprawa.
Dziękujemy bardzo mamie. Niestety musimy mamę wyprosić.
Na dwa dni nam.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No to prosta sprawa. Malujemy wszyściutko na różowo, góra, dół, ścianki tutaj tiru, riru.
Nie, najpierw zabezpieczamy powierzchnię i malujemy sufit na biało. Tiruriru.
A czemu nie na różowo?
Tak robimy.
No to dobra, to co?
No to działamy.
No to już ten mały, piękny suficik pomalowany.
Ekspresowo.
Mały sufit poszedł szybko.
<laughs> Poszedł szybko na biało.
To jako, że poszło szybko na biało, pomalujemy wszystko szybko na różowo i...
I pójdziemy do domu.
Mhm.
<laughs> Nie, nie, nie. Nie ma takiej opcji. Marcinku, ja tak sobie w ogóle pomyślałam, ponieważ są tutaj dwie lokatorki, dwie dziewczynki. W ogóle pomyślałam o podzieleniu tej przestrzeni jakoś na pół.
Też o tym myślałem, że jedna jest Mai, a druga jest Alicji.
Mhm. Na przykład myślałam o tym, że może litery pierwsze od imion, by o wielkie M, wielkie A, ale...
Wielkie M i wielkie A. Ja bym jednak nie chciał chyba tego, wiesz, i skoncentrował się na jednej ścianie i zrobił duży, duży jeden wzór.
Bo co za dorosłe to już jest. Duży jeden wzór, ponieważ pomieszczenie jest małe. Niejako narzuca to, żebyśmy się ograniczyli do...
Mhm.
Czy dobrze mówię?
Jednej ściany.
Tylko, tylko jaki wzór?
Proszę mnie poprawić, jeśli. Tylko jaki wzór? No ponieważ dziewczynki są w młodym jeszcze bardzo wieku, bo mamy cztery i osiem.
Mhm. Dokładnie.
Tak, to myślę o tym, żeby to był na przykład jakaś pszczółka albo motylek.
Ja bym był za motylem.
Mhm, ale za motylem.
Tak?
Ale dużo takich małych motylków i łąkę, czy
Nie, mała przestrzeń, więc jeden duży motyl.
jeden wielki motyl na, na tej dużej ścianie?
Tak.
Proszę bardzo. Chciałaś motyla? Proszę bardzo.
No ale motyla jeszcze nie ma, on dopiero sfrunie. Na razie jest piękny pastelowy kolor, cukierkowy, słodki, miodzio dla dwóch dziewczynek.
Miodzio. Ja bardziej się chciałbym skoncentrować na tym motylu jednak.
Ja chciałabym się jeszcze skoncentrować na kolorze.
Ja...
Miodzio!
Jaki masz plan na motyla?
<laughs> Miód malina. Plan na motyla jest taki, że będzie on jeden, ale taki grubiutki.
To Kamilowi tłumacz. Kamilowi tłumacz.
Jeden grubiutki taki.
Jeden jaki? Jeden grubiutki.
Taki grubiutki, grubiutki, spaślaczek trochę taki, wiesz, wypasiony, wypasiony na kwiatuszkach.
Taki spaślaczek.
Dopasiony, tak?
Dopasiony, tak. Będzie taki duży, piękny motyl, może tak lekko na skos będzie leciał, gdzieś tam sobie frunął wzwyż.
Mhm.
A czy jak? Rozrysujesz go, czy jak? Masz zamiar go przenieść na ścianę?
Przyniosę na ścianę, albo sobie go rozrysuję z pamięci, albo zrobimy sobie na przykład szablon z kartonu mhm, i odrysujemy wówczas.
Mhm. Szablon, dokładnie. Albo złapiemy jakiegoś motylka i odrysujemy go.
Albo odrysujemy od motylka.
W
No dobrze, bo ja bym
Tylko
koćkaczce też.
nie...
musielibyśmy go najpierw napompować. <laughs>
A pokaż mi, jak duży ten motyl. Taki, taki, taki.
Nie, no myślę, że taki. No, ale wyrysowałeś tego motyla.
No wybrałaś kolor taki tutaj.
Motyla noga.
Zobacz tutaj w ogóle.
Tutaj zobacz, Kamil, lepiej.
<laughs> Mam dla Was kolor, piękny pomarańczowy, który, nie wiem czy zauważyliście, będzie nawiązywał do mebelków, które tutaj stoją.
Tak, tak,
Mhm.
Bo mebelki mają fronty pomarańczowe i żeby wszystko do siebie pięknie pasowało, to właśnie taki odcień tego koloru.
bo ja nigdy pomarańczowego motyla nie widziałem.
I co, robimy próbę?
I cały motyl będzie...
No rób.
No jak?
To ja y, wykonam próbę.
Daj, to ci przytrzymam. Śmiało tej farby, pani. Kamil poprawi najwyżej.
Ty mi tutaj nie doradzaj, bo ja wiem. Wiesz?
Żeby ci nie pokapało.
Nie takie rzeczy się malowało.
Nie takie rzeczy się już robiło.
O, widzisz?
A. Uchlapałaś mi prawie.
Nie, nie uchlapałam.
Prawie powiedziałem.
No, tak dużo jak jest tej farby, to ten kolor jest taki, jaki być powinien.
Elegancko.
Mhm. Bardzo pięknie wygląda już ten motyl.
Pięknie, ale czegoś mi tutaj brakuje.
Mnie też czegoś brakuje.
Czego ci brakuje?
Mnie brakuje tego, że jest troszeczkę za monotonnie. Dobrze, że ten kolor, który dominuje na ścianach, jest stonowany, ładny róż.
Mhm.
Tutaj mamy ostre kolory, ale wydaje mi się, że troszeczkę za nudny jest ten motyl. Ja bym dodała tutaj jeszcze jednego koloru.
A może kilka, całą masę takich kropeczek.
Czyli motyl w motylu.
Motyl w motylu.
A nie kropeczki?
Nie, ale Kamil ma bardzo dobry pomysł.
A co to Biedronka, że ma mieć kropeczki?
O, no.
Nie, no dobra, ale trzeba zrobić oprócz waszych drugich tutaj motylów, trzeba jeszcze zrobić dwa takie czułka.
Czułki. Czułka.
Pszczółka.
Pszczółka.
A jeszcze przed tym trzeba zerwać taśmę.
O, właśnie. I to jest,
No to się.
Zobacz, jak wyszło.
to jest dobry, to jest dobry pomysł.
No jest bajka po prostu. I jest róż.
Dobry będzie ten róż, czy niedobry?
Będzie bardzo dobry, myślę. Bo motyl powinien mieć róż.
No. <laughs> Bo motyl powinien mieć w sobie róż.
Tak.
Ale czy ten róż taki nie za jasny?
Nie, nie, nie. Myślę, że jest dobry. Możemy dodać trochę czarnego. Żeby ten motyl miał też taką czarną duszę w sobie.
Nie, to jest łagodny motyl.
Nie?
To jest dobrotliwy motyl.
A, łagodny motyl. Aha.
<laughs>
To co, malujemy?
No, proszę. Proszę.
Jak ci się podoba motyl?
Brak słów.
Brak słów, za nie mówiłeś. Widzę, uśmiech jest, jest wszystko w porządku.
Motyla noga.
A krawędź?
Nie, właśnie o tym miałem powiedzieć. Równiusieńko, tak jak trzeba.
Dzięki naszej wspaniałej krepinie, dokładnie.
Krepowe. Dobrze się spisała. Co teraz?
No teraz ja się biorę za sprzątanie, a ty...
To już żadnych poprawek?
Nie, jakich poprawek?
No i zagościł na ścianie tej oto piękny motyl.
Piękny motyl.
No jestem mega zadowolony z projektu. Trzeba powiedzieć, że Kamil kawał dobrej roboty.
No, dzięki.
No cóż.
Wołajmy nasze dziewczyny, bo klimat jest dziewczęcy, więc niech dziewczyny ocenią.
Niech one ocenią. Zapraszamy. I co? I słuchamy.
Jak pięknie, jaka niespodzianka.
Podoba się mamie, to już widzimy.
Podoba się pięknie.
A czy dziewczynkom się podoba? A który kolor najbardziej?
Pomarańczowy.
Pomarańczowy. Ale myślałem, że różowy.
Ale tak zrobiliśmy taką małą bajkę na ścianie, a widzę, że dziewczyny chyba wszystkie trzy też bajkowe klimaty na bluzkach.
Mm, proszę bardzo.
Tak, właśnie cała masa różu, tak?
No właśnie.
Nie, no najważniejsze to są myszki.
Myszki Miki.
Mickey Mouse.
A tutaj mamy...
Motyl in the house.
Jak tata zobaczy, będzie zdziwiony, prawda? <laughs> Jakiś motyl do nas przyleciał.
Może, może tacie w sypialni takiego motyla namalujemy. Jak myślicie, byłby zadowolony?
O! Mm, Maja, jak myślisz? Tak?
A mama chyba troszkę mniej.
Nie, nie, mniej.
<laughs> Mama już z motyli wyrosła.
Właśnie, ale tutaj pięknie wygląda.
Pogoda troszeczkę nam się popsuła, ale w pokoju dziewczynek zostawiliśmy taką nutkę lata, prawda?
Wspomnienie lata, te piękne kolory i motylek, taki letni motylek.
Tak.
Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będziecie z nami i mam też nadzieję, że nie będzie taka brzydka pogoda. Już ten atrybut nam nie będzie potrzebny. Do zobaczenia w następny poniedziałek.
Zostańcie z nami.
Gdzie mi tą parasolkę? Nade mną, nade mną proszę!
A ten, no bo myślałem, że tędy.
Panie.